Wstajemy, kochany. Wstajemy, wstajemy. Szkoda takiego dnia. Pobudka, pobudka, która nastaje temu co? Wstawaj, no wstawaj! Zjadł kciuka?
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dziewiątym odcinku nagram dla was nową serię gry eventowej z kaczorem Doomsday Last Survivors. Po miesiącu czasu nieobecności zostawcie mi tu przynajmniej ponad 50 łapek w górę, dobijcie mi cel 8000 subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, wiecie, dlaczego jest taki event? Bo dlatego, że dodali kaczora strzelającego do swoich wrogów, żeby tylko mógł strzelić w nich. I teraz ten kaczor został dodany do Doomsday Last Survivors. To rzeczywiście długo mnie nie było w tej grze, że teraz ją nagrywam specjalnie dla was. Dobra. Na razie se tutaj coś zrobimy. Antywirus se weźmiemy. Tego wirusa se weźmiemy, dobrze. I dalej to tutaj claim. Proszę bardzo. Na razie weźmy ten obszar zabudowany. Weźmy challenge now. Jeszcze staramy się o życie tej dziewczynki. W tej fabule to trzeba po prostu ratować najbliższych. Nie wiedziałem, że po prostu trafi ją to zombie. Ja po prostu tego nie przeczuwałem, że wyjdzie za niej, a ona go obroniła, swojego tatę, a teraz widzisz, muszą sami się przeciwstawić tym wszystkim zombiakom. Nawet jak przegram, to trudno. Zaraz zobaczymy, jaka jest impulsywna gromada tych zombie, a zapomniałem odbezpieczyć.
Ugh, yuck, those busters.
Proszę bardzo. Mogę tak nawet poziomo strzelać do nich. Trzymam kamerę, jest dobrze ustawiona.
Ugh, yuck, those busters.
Za chwilę będzie druga fala zombiaków i nie będzie to zbyt łatwe.
Ugh, yuck, those busters. Zombies can't distinguish tricks.
Dobrze, dobrze.
Let's get moving.
Dobrze. Oddalmy się od nich znacznie.
Be careful.
No, coraz bliżej są. Już dalej nie mogę się od nich oddalić. Teraz trzecia fala.
Może w końcu wygram, ale wątpię, bo już nadciągają te pełzacze. Te pełzacze są najgorsze, widzowie. Naprawdę. Ja odstrzeliwuję ich karabinem, a one tak nie dają się zepchnąć z rogu. Dobra. Tych mogę pokonać. I niestety ten tutaj oczywiście przeżył. Poddam mecz remisem niestety, bo to jest za ciężkie starcie. Teraz musimy wymyślić, jak odbudować ten dom, żeby po prostu mieć szczepionkę dla tej małej dziewczynki Peggy. Bo naprawdę od kilku odcinków próbuję ją odratować i nic mi nie wychodzi jak na razie. Trzeba będzie po prostu szukać innych zasobów albo coś takiego.
I hunted this bear while you were still in diapers.
O, nowa postać. Again. A może ją wypróbuję? O, cofnijmy się. Zobaczmy. Zobaczmy jeszcze raz ten obszar zombie. Dobra, go. A może to ona będzie tym wrogiem tych wszystkich zombiaków? Sprawdźmy i zobaczymy, co ta babka potrafi. Ta młoda już nam się na razie do niczego nie przyda, więc tobie dziękujemy. Wymieńmy sobie na tą babkę. Przed chwilą ją z wozu policyjnego trafiłem. No. Bak jest pełny. Dobrze. Zobaczymy, co babka potrafi tą swoją strzelbą. Zombie. Tak, na odległość, znakomicie. Ale powiem wam, że te pełzacze są najgorsze. Wiecie dlaczego? Bo jak się zbliżą do swojego rywala, to potem nie ma zmiłuj i wpełzają na twoje ciało, wysysają z ciebie wszystkie zasoby i krew w dodatku i nie możesz jak się obronić. Jeszcze tych tutaj purchlaków mogę pokonać, ale pełzacze będzie ciężko, a tamtego mutanta zombie, no nie wiem, czy pokonam. Będzie ciężko, ale spróbuję. Ale te pełzacze są najgorsze według mnie, widzowie. Nadchodzi nowa fala zombie, trzecia fala zombie. Dobra, o. Lecą, lecą. I te pełzacze najgorsze. Babka już niestety odleciała nam.
Babka już niestety nie wróci. Ale i tak jeszcze tego niedźwiedzia możemy odwalić. Niedźwiedź, niedźwiedź, upadnij. Niedźwiedź był za mocny po prostu. Nawet ta babka nie potrafiła nic zrobić. Kurde, szkoda. Też miała karabin. Wszyscy się bronią przed plagą zombie, a tutaj nic nie można zrobić. Odbieram sobie dwa sztuki expa. Proszę bardzo. A dalej to co? No właśnie. Jeszcze nie odblokowałem przecież następnej mapy. Memory Trip, bo na razie jestem na Z-Wirus Adventure. Czyli czeka mnie po prostu super przygoda, widzowie. Czeka mnie po prostu super przygoda z tymi zombiakami. Dobra. To mogę sobie trafić, tak? VIP jest mój oczywiście. Misję. No właśnie. Tutaj te pomidory i drewna mi się przydadzą. Dobra. To tu, to idzie, tak. A odznaczyć? Co mam odznaczyć? A to najnowsze. Sztylet będzie mi potrzebny. Parę sztuk expa. Postacie drugoplanowe. O. Naprawdę nieźle. Zawsze używałem tej, ale teraz na babkę wymieniłem, to i tak i ta i babka na razie by się do niczego nie przydały, bo po prostu trzeba ulepszać jeszcze te budynki. A tutaj jak mam cokolwiek zrobić, żeby wyszło to jak najlepiej? Hospital? No nie. Nie mam jak zaprzysiężyć albo zatwierdzić tego. Nie mam jak tego zatwierdzić. Więc tutaj to otwieramy. A w lupie, może sprawdzę, co w lupie jest do zrobienia. Dobra. To wezmę tak, a 4 na 5. Dobrze, ale sztuki metalu też będę musiał zaupgrade'ować do lepszego levelu. Naprawdę super mi tu poszło. To chyba się tu cofniemy. Zobaczymy, co tutaj jest do obczajenia. Tak, prezent zabrany, to już ok. A kluczyk, kluczyk, no właśnie. Gdzie jest ten kluczyk?
To wszystko? Nie, to nie wszystko. A to wszystko trzeba odebrać. Jeszcze jeden klucz. Chyba o tą paczkę chodziło. Za darmo. Otwieram, a tam nic. Na razie sztuki expa zebrane. Trzeci dzień serii minął. I tyle. Trzeci dzień serii minął. Kurde, ja tu nagrywam. Nie, nic nie będę potwierdzał. Dobra. Teraz cofnijmy się. Kurde, ja tu nagrywam, a on mi takie rzeczy wysyła. Nie. Nie chcę nawet słyszeć. Dobra. Pomidory, drewno, metal i wszystko, co tutaj by mi było potrzebne, jest dla mnie. Jeszcze jedno tutaj coś weźmiemy. College. Proszę bardzo. A bak. Opróżnijmy bak. Dobra, tutaj 5 tego musimy odznaczyć. 5 znaczków. O, a tutaj go. Na razie nic tutaj nie ma. A zobaczmy, co w szpitalu u tej... No właśnie, u tej Peggy. Czekajcie chwilę. Muszę jej pomóc i wesprzeć ją. Nie martw się, Peggy, wszystko będzie dobrze. No. Uwielbiam cię, jesteś super dziewczyną i dzielną bardzo. Dobra, to mi się zdaje, że to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Resztę dowiemy się dopiero w następnym odcinku, jakie przeżycia będzie miała ta dziewczynka, czy dostanie w końcu tej szczepionki, czy ja w końcu doczekam się spragnienia w tej grze, że w końcu ją szybko skończę, a może po prostu będę musiał jeszcze grać z zombiakami i pokonać ich, żeby wszyscy byli bezpieczni. Wszystkie pytania na wasze odpowiedzi albo na moje pytania i moje odpowiedzi znajdziecie dopiero pod następnym filmikiem. To na dziś i tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, pa widzowie, elo.